Witamy, witamy serdecznie na kanale DUAlle. A dzisiaj polujemy, polujemy na zwierzynę. Pikselową zwierzynę, nieprawdziwą, taka jest lepsza.
Czy się, czy się uda, to się okaże.
Tak, być może uda się spotkać yy, niedźwiadka.
No może. Fajnie było, takie mało spotykane
W poprzednim odcinku polowaliśmy dużego łosia.
zwierzęta ubić, że tak powiem. Kurde, no są tu.
A, tu, a teraz szukamy no, czegokolwiek. O, mam jakieś ślady.
Biegnie gdzieś tam. Jeleń.
The black-tailed deer are one of the easiest animals in the reserve
Jeleń czarnoogoniasty.
No właśnie.
to hunt.
Gdzie on tu może
Idzie. O, czekaj.
Still, be wary of your noise
Oj, oj.
Ucieka.
and the wind direction, as their
A, szkoda.
Ale szkoda.
senses are quite good.
Nie spodziewałem się.
Ale tu jest jeszcze jeden.
Ostrzega.
Aha, on gdzieś tu jest. To stójmy, musimy go wypatrzyć, bo my jesteśmy
sto metrów.
A to gdzie ty jesteś? A, bo ty jesteś tu.
Ja jestem tu, jestem na górze.
Ja jestem trochę niżej, ale tak musimy gdzieś go wypatrzeć.
On tam gdzieś w górze jest.
Pewnie tak, pewnie gdzieś tam.
Bo tak mi ślad pokazuje.
Ej, chodzą, czekaj, co to są jakieś bażanty? Wypatrz zwierzynę, czekaj, zaraz ci powiem. Żeruję, co to jest? Indyk. Widzę indyka. Trzy.
Widzę go. To oznaczone.
Tak. Tu kolejny.
Idziemy po indyki?
Tu kolejny. Ale co ja wiem, czy tak się uda?
Tak z daleka to raczej nie.
Nie, to trzeba byłoby wziąć poprawkę na wiatr, na wszystko.
Poczekaj.
A szkoda płoszyć.
Nie no, genialne.
Nie, nie ma co, bo muszę je przez ro-, przez lornetkę
Zlew godowy.
patrzeć, co oni tam robią.
O!
Żeruję spokojnie.
Gdzieś na dole jest.
Co?
Lejeń. Jest?
Lejeń? Gdzie? Gdzie? Do prawej tam gdzieś, tak?
O Jezu, co? Stratował mnie.
Co?
Lejeń.
Co ty gadasz? Serio?
No.
A to gdzie on był? Tak blisko ciebie gdzieś?
No, przy mnie praktycznie. O Jezus, taki kawał, teraz muszę iść.
A, bo ty żeś zginął.
No mówię, że mnie stratował.
Kurde, no ja myślałem, że wiesz, może to tak działa, wiesz.
Kiedy myśliwy stał się zwierzyną.
O kurde.
No to już jeden zgon mamy, także wydaje mi się, że to już jest dobry odcinek.
Słuchaj, no kurde.
No, co prawda mój, ale no.
To Obczaimy, zanim coś obczaimy tutaj. O, o.
A. Masz jakąś krew, coś?
Ostrzeg. sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu metrów. Ale jestem na dole, przy wodzie samej.
Eee.
A to ty gdzie tam? Na górze gdzieś?
A to gdzieś tak, no... Co?
Ale ja to... Ja nie wiem, czy wejdę. Ucieka. O, biegnie, biegnie, widzę. Widzę, widzę, widzę. Wypadł w zwierzynę. O, ucieka, nie...
Nie, ucieka.
Czekaj, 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 widzę go cały czas. Widzę, widzę, widzę.
A wiesz, ja jestem sześćset metrów od ciebie, ja ci go nie spłoszę, spokojnie.
Ale no może się uda. Kurde. Jest tam. Jest tam. Strzela. Oho. Michał coś celował.
Dostał dziadyga. Pobiegły tam do ciebie dwie, dwa lejenie czarnorogie. Czy tam czarnodupne.
Jenie? Ej, no idę na tą górę tam zobaczyć, czy tam mówi, bo tam mówiłeś krew, tak? Coś.
No tak, powinno być, no bo on dostał z bliska.
O, coś leży na ziemi.
Czyżby?
No nie. Odchody tylko, wyglądały jakby coś jakaś gałązka, czy
Whitetail deer are often slightly bigger than the blacktail, but they're quicker to flee if they sense danger.
coś tak się podświetlało. Zwierzę. No tu powiem ci tak, no.
Tempo krwawienia bardzo.
Idzie. Ale żadnej krwi nie widzę tutaj. Znaczy ja tutaj takie...
Wiesz, no to jeszcze musisz tak dobrze podejść, nie?
Jeszcze tym bardziej, że ja muszę chyba wejść na górę jeszcze. Może go tam gdzieś na górze trafną przecież, nie?
Tak, tak.
No, ja to jestem tak... O kurde, tam na samej górze to ja nawet chyba nie wejdę na samą górę. Chyba się tam nie wespnę, niestety. Ale jajca.
Kurde no. Na moście jest?
Z góry się fajnie patrzy, bo
Dużo widać?
trochę lepiej widać, nie? Tego kurczę. No, <clears throat> na razie <clears throat> nic. Ani nikogo nie słychać, ale trzeba użyć jakiegoś wabika, bo tak to może...
O, jest moja krew.
Jest? O, to ja to nawet nie... Ja mówię, ja to nie wejdę, bo tu... Nie, też...
Muszę w ogóle zobaczyć mapę, gdzie my w ogóle jesteśmy, bo ja już się zgubiłem.
No ja tak powoli idę do ciebie.
Aha, to mogliśmy iść tu na lewo, tu. I mogliśmy sobie iść na punkt obserwacyjny, kurde.
No ja idę na most powoli. Wdrapuję się.
Jaki most? Tu jest jakiś most?
No jest.
Aha, ja to, to jest pewnie u góry, a ja jestem na dole. Dlatego ja tam nie wejdę.
Ty używasz wabika?
Tak.
No.
No bo coś chciałbym coś wypatrzeć, kurde, chociaż. Tam wypatrzyłem, ale uciekł.
Zabili go i uciekł.
Biegnie kłusem. Jezioro Balmo. O, to tu mogą być. Nad wodą, nie?
No nawet wypadałoby, żeby były. Chociażby te indyki.
No te indyki tam na tym y, miejscu żerowania były, kurde.
No cały czas jakiś trop tu mam, nie?
Kurde, jak to ładnie wygląda, te krajobrazy, tak. O, coś tu stoi? Czy mi się tylko już wydaje? To znowu jakieś liście. Nie, jakieś liście, a z daleka się wydawało, jakby, jakby to coś tam było, ale nie. To tylko, tylko i wyłącznie liść. Liść.
Kurczę, no taki ładny, otwarty teren powinny tu gdzieś być. Albo chociaż powinno być je widać.
Góra Lewiatana. No właśnie tu jest ten
Nazw- nazwa fajna, nie?
problem, że y, ciężko je wypatrzyć gdzieś, wiesz, a jak blisko, to zaraz uciekają. No ale wiadomo, no. Musi być. Boże, ja to mam chyba jakieś zwidy.
Zew godowy.
Ty jesteś gdzie w ogóle? O kurde, my tutaj sześćset metrów od siebie jesteśmy.
Trochę tak, ale no bo ja tu cały czas idę za tą tropem.
O? A. Tylko jakieś pta. Ptaki, ale takie... Ja też niby za jakimś tropem chodzę, ale <clears throat> no nie bardzo to.
Tutaj byli, bo powygniatana jest trawa, więc chciały chodzić tu jakieś zwierzęta. No to by nam się ten drugi strój przydał, no tak jak mówię. O!
No tutaj tak, ten na suchą trawę.
Zając białoogonowy. Jak
Cały czas tu mam tą krew. Także... Indyk Merinian.
I indyczka. Ta piszczałka to jest coś tam na króliki chyba tam. O, jeleń kanadyjski, odchody świeże. Czyli jest nadzieja, że może gdzieś tu być. Mówię, tu fajnie jak się będzie zdobywać coraz więcej tam umiejętności, bo wtedy tam można sobie, y, te cechy tam ulepszać, umiejętności i wtedy też masz mniejszy, że tak powiem, niebieskie wskaźniki się robią później mniejsze, żeby bardziej dokładnie wiesz, gdzie mie- Oj!
Mhm.
Kurde, ucieka zając znowu białoogonowy. Kurde. Właśnie, to są,
Ten mulak też cały czas biegnie.
to są te zwierzęta, gdzie właśnie nie wydawają dużo głosu, dlatego bardzo łatwo je spłoszyć, a,
A ciężko wytropić.
a ciężko wytropić, nie?
Cały czas biegnie, no nie chce się zatrzymać.
To! O kurde!
Masz coś?
No mam, ale uciekła. Sarna. Ja pierdzielę, tak blisko. I uciekła, no. No tak to jest. Skupiłem się na czymś innym.
No.
Nie patrzyłem.
Odchody świeże, no to gdzieś tu są.
I uciekła. I sobie uciekła. O, pobiegła tu.
O.
Lejeń kanadyjski.
Dobra. Idzie, czyli już nie biegnie.
O, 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 o. Jest, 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 widzę, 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 widzę. Ja, dwie sztuki uciekają mi. Ale szkoda. Ale dobra, widzę je, bo jestem na otwartym terenie, więc nieźle, jest szansa je przydupcić, że tak powiem. Idą, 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 idą.
O, trzy, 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 trzy. O ja pierniczę. Trzy sztuki, Michał. Jeleń czarnoogoniasty. Ale sobie idą.
Żebyś trafił chociaż jednego, nie?
Ale za daleko. A tu jest to? Sarna? Nie, jeleń też czarnoogoniasty, ale młody chyba jakiś, bo takie różki ma małe.
Ten biegnie kłusem, to ten mnie nie interesuje. Wszystkie w tamtą stronę?
Ucieka. dwieście metrów, kurde. No chciałbym coś trafić dzisiaj chociaż.
No ja też, chociaż indyka.
Żerowania. O, ucieka kolej. Kurde. Strefa żerowania, a, a ja sobie hałasuję. I mi wszystkie zwierzęta uciekają.
O, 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 coś ma. Eee, zając.
No fajnie byłoby blisko się gdzieś przyczaić, bo wiadomo, im bliżej się przyczaisz. Jest, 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 jest. Jest, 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 stój, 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 stój. Nie uciekaj. O, boczkiem, pięknie. Poza i ciach. I leży. Ucieka, ucieka, ale dobra. Biegnę za nim. Chyba to do-, daleko nie, pocie-, nie ucieknie, bo dostała płucko prawdopodobnie.
O, ja ostatnio też tak myślałem. <laughs>
To chyba tylko jakaś sarenka, ale... O, dostała konkretnie. O nie, tempo krwawienia średnie. O tak. Się wyraża.
Jeszcze na króliki mamy jakiś...
No na króliki to jest właśnie ta piszczałka taka. Ta pierwsza, taka czarna. To jest właśnie na króliki, tam był chyba opis. O, już leży. Już mamy.
No i mamy dru- drugą zdobycz.
Zwierzę. Zwierz zdobycz. Ciało i lewe płucko sto procent. Tak się strzela. S.
Ho, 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 ho.
Ale dostała. Elegancko rentgen, ale idealnie. Mm, płucko.
Między oczy.
Y, zapisz zdobycz. I zatwierdź.
These are some strong gusts today. I'll have to speak up, or you won't hear me.
No i pięknie.
Łoś.
Udało mi się chociaż coś, coś jedno upolować, aczkolwiek liczyłem na
Ciut więcej.
y, jakąś lepszą ciutkę. No bo sarenkę to tak już polowałem, chciałem o takiego łosia jak ty na przykład, o. Bo lejenia to już też upolowałem. Chciałem coś spróbować, wiesz.
Kurczę, ucieka, szkoda.
Matko, my już kilometr osiemnaście od siebie, o kurde.
No, ja poszedłem szukać wiatru w polu.
Ale kurde. <clears throat>
No nie powiem, ale jakiegoś królika też bym chętnie upolował sobie.
No. Króliczki to no gdzie tam? Gdzieś pewnie na jakiś
No tam był jakiś. U- uderzał mi nerwowo.
na jakiś plan. No, to właśnie. No króliki znowu o tyle trudniej, bo są znowu dużo mniejsze, nie? Z daleka za bardzo ich nie zauważy, jak jesteś blisko, to, blisko, to łatwo możesz je spłoszyć.
Znowu trafiłem na trop krwi, ale no nie widzę nic dalej. Dobra, idę w twoją stronę, może coś znajdę.
Ja też się właśnie trochę zbliżam w twoją stronę. Od dwunastej do szesnastej żeruję. Aha. O, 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 o. Co to? Jeleń kanadyjski wydaje zew głodowy od stu osiemdziesięciu do dwustu dwudziestu metrów.
No, czy ostrzega, indyk.
To już musisz być cichutko. Bo już gdzieś tam słyszy, nie? O kurde. Przez przypadek nacisnąłem. Ucieka? Ucieka. Kurczę.
<laughs> Kurcze pieczone.
Przez przypadek myszką kliknąłem. Kurde. Ech. No ale tak, tak początki wyglądają. No jak później będziemy mieli jakieś lepsze na pewno ulepszenia, no to pewnie dużo lepiej będzie nam łowić. Łowić te zwierzęta.
A jak nie, to zaczniemy grać w Fishing Simulator.
Jaki fishing simulator?
Będziemy łowić ryby.
No. Nie no, to to chyba
O, coś tam jest daleko.
raczej nie dla mnie. O, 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 jakiś dźwięk.
O, sobie przechodzą indyczki.
E. To osiem, ostrzegawcze uderzenie. O kurde. Trafiłeś, Michał?
A ja wiem.
No jak to kurde, no? Jak celownik był na zwierzęciu, to musiało to wpaść. To nie C S G O, Michał, żeby... <laughs>
Mógłby być jakiś bliżej tu gdzieś ten indyk. Jezioro Balmont.
No to ja tam byłem przed chwilą. Ale zmierzam trochę w twoją stronę też. Tu jest tropów, a tropów, ale nic
Nic konkretnego, nie?
konkretnego. Gdzieś wszystko tam pokazuje. Biegnie kłusem w twoją stronę gdzieś. Ale on cię męczy, mój gościu.
Jezu, faktycznie zapomniałem, że one się też męczą.
Ej, powiem ci, że to mnie trochę zadziwiło, że tu zwierzę, z, zwierzę może tak, y, no, strata...
I nic nie ma.
O, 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 ucieka, kurde.
Stratować? No, ja też byłem zdziwiony, ale mamy jakieś doświadczenie. Przynajmniej wiemy, że tak się może zdarzyć.
No tak, nie? Znaczy tam o niedźwiedziach to coś tam pisało, że no zaciekle się broni, to mówię, wiesz, ale tak to myślałem, że ucieknie i już. Ale no... Zszokowałeś mnie teraz, Michał, powiem. Zszokowałeś. Niedźwiedź czarny. Odchody, ale... Ta, sta, stare. Nie no, grafika to mi się tutaj podoba, kurde. To wszystko tak...
Graficznie to jest bardzo ładne.
Tak fajnie to wygląda.
To wszystko mam wrażenie, że biegnie w drugą stronę, niż my w ogóle idziemy.
Ty używasz wabika?
Tak.
Ostrzega, niedźwiedź czarny. sto metrów.
Ostrzega? To ja tu nie zobaczę, bo teraz ja jestem na górze, a ty jesteś gdzieś na dole, tak?
Mhm.
Ja pierdzielę, jak ja się spierdzielę z tej góry, to zginę.
Nie, nie sądzę.
No, chyba tak. Kurde, odważnie tu poszedłem, nie wiem po co.
Gdzie ty jesteś?
No, musisz się patrzeć na... Tak, na... No nie wiem, jak ci to wytłumaczyć.
Na wszystko. Cikici.
Miau, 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 miau.
Taś, taś.
Chodź do...
Ostrzegał mnie tu gdzieś tu.
Chodź do tatulka.
Chodź.
Ale mój dyszy, masakra. A ile był metrów od ciebie?
sto pięćdziesiąt.
No to ja jestem czterysta pięćdziesiąt od ciebie. Więc on tu gdzieś jest pomiędzy nami. Plus minus, no nie zależy, którą stronę. Oho.
To tam sarenka była.
Oho, oho.
Nie wiem, nie widzę go. Nie ma go. Pójdę w stronę tej łani.
Gdzieś tam. Zając białoogonowy igły tam. Mhm. Pam, pam, pam. Ej, tu jakoś tak mało zwierząt mam wrażenie.
Mało jest, no.
Znaczy no było tam, nie wiem, dwie, trzy sztuki. Te...
Tego łosia upolowaliśmy, więc to jest...
O, jest, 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 jest! Kurde! Sarna ucieka.
A to jest ta, co ja ją trafiłem.
O, padła, tak. Właśnie zginęła. Właśnie padła tu.
To czekaj na mnie. Ja idę i zakończymy chyba tak odcinek.
Tu właśnie padła przy mnie.
No, ale to trafiłeś ją?
Ja? No nie, no, no po prostu biegła i padła, no.
I padła. To to jest moja zdobycz.
Ale jakaś dziwna ta sarna. Dziwną twarz ma.
Ciekawe, gdzie dostała. To daleko pobiegła.
No coś się stanie, jak na przykład ja kliknę, a zbierz do, zdobycz, ale nie mogę chyba, jeżeli ty ją trafiłeś, nie?
Do...
Jak to było?
Możesz, możesz.
O.
Yy.
Odgłos.
Poczekaj. Bo upolowałem indyka. Se stał po prostu i...
Murak, murak białoogonowy.
Możesz go zebrać, tylko nie dostaniesz P D, nic nie dostaniesz, nie? Ale to poczekaj, zdjęcie ci cyknę.
Leży sobie.
To ty?
No raczej. <laughs>
Kurde, ja już się rozglądam, mówię coś, znowu mnie stratuje, będę szedł kilometr.
Ej, ciekawe jak się strzela z tego.
No ja właśnie strzeliłem ze sztucera, z tego bez lunety.
A to jest ten. Rewolwer.
O, faktycznie, o, biegła sobie. Krwawiła, jest trop.
No to fajnie to wyglądało. Biegła, biegła i patrzę, nagle leży. Tutaj, hop, hop. Hop, hop.
Tam coś skacze jak głupie. O, coś, co tam jest? Ostrzega, niedźwiedź. Niedźwiedź czarny. Chodź, cyknę ci fotę.
Padła. Tak dobrze? Czekaj.
Idealnie. No, kuc. O, pięknie. Dobra.
Cheese.
<laughs> Gdzie dostała?
No i wolała.
To jeden strzał dostała, rentgen. No, w środek.
Środek dół.
Zapisz zwierzę.
Ja, ile tam w procentach było?
Zatwierdź.
Było trafienia? sto procent? siedemdziesiąt pięć?
A nie wiem, powiem ci, że nie zwróciłem <laughs> uwagi.
Na tym pomarańczowym właśnie pasku pisze, jak tam, co tam trafiasz i...
No dobra, według mnie to możemy tak skończyć odcinek.
Tak, jak najbardziej.
Także jeśli się podobało, zostawcie kciuka w górę. I zachęcamy do subskrybowania. Będzie tego więcej. W następnym odcinku spróbujemy upolować niedźwiedzia. Trzymajcie się i do usłyszenia.
Dokładnie.
Cześć!
Cześć.